Dlaczego tak mało mówi się o porodzie lotosowym? To łagodne przejście z łona na świat, na które zasługuje każda mama i jej dziecko. Poród lotosowy, czyli nieodcinanie pępowiny aż do jej naturalnego odłączenia od pępka, zwykle w ciągu 3-10 dni od narodzin, podkreśla fizyczne i duchowe połączenie między matką a dzieckiem. Ta starożytna praktyka wspiera spokojny i pozytywny okres poporodowy. A korzyści medyczne? Jest ich mnóstwo. Nieodcinanie pępowiny zapewnia dziecku całą krew z łożyska, wzmacniając poziom żelaza i układ odpornościowy. Z duchowego punktu widzenia poród lotosowy pozwala dziecku łagodnie wejść w nowy świat. Szanuje ono łożysko, pierwotne źródło życia, jako święty organ, który je odżywiał. Podczas porodu lotosowego łożysko umieszcza się w przewiewnym, naturalnym pojemniku, takim jak bawełniana torba. Posypuje się je solą i ziołami, aby ułatwić suszenie i zmniejszyć nieprzyjemny zapach. To naturalny, a jednocześnie głęboki sposób na uhonorowanie więzi między tobą a twoim dzieckiem. Podaruj swojemu noworodkowi spokojny początek dzięki porodowi lotosowemu. To połączenie starożytnej tradycji z nowoczesną wiedzą zapewniające najłagodniejsze powitanie na świecie.